Telewizja Pleasura. Włoska narzeczona. Odcinek 76. 寒风。 Dosyć. Źle robimy. Tak uważasz? Twój pocałunek temu przeczy. Sytuacja się powtarza. Marzymy, śnimy o tym. Ale potem trzeba zejść na ziemię. Jestem zmęczona. Proszę. Ja po ślubie, Wittoria, a tobie urodzi się dziecko. Nie zostanę ojcem. Oswaldo jest płodził. Sonia i Belinda chciały wszystkich oszukać. To nie twoje dziecko? Nie. Żadne słowa nie wyrażą tego, co czuję. Ja też straciłam syna. Był ojcem twojego męża. Po tylu latach pamiętam, jak wstrząsnęła mną wiadomość o wypadku, w którym zginął razem z żoną. Zostały po nim dwie sieroty, Oswaldo i Gael. Potem straciłam męża. Masz wrażenie, że wszystkie kolory zszarzały. Słońce straciło blask. Świat rozpadnie się na kawałki. Została tylko złość. I przejmujący ból. Ale wyjdziesz z tego. Wróć do domu. Rodzina ci pomoże. Możesz na mnie liczyć. Pamiętaj o tym.

Bo jesteś nikim jako kobieta i jako człowiek. Łączyło nas tylko jedno, ale to koniec. Wrócisz do piekła, z którego cię Sonia! Odezwij się idiotko. Que no me Te vas a la... Wylądujesz Ay, na ulicy. Osvaldo. Co się tu dzieje? Mówi Dante Davalos. Ten numer dał Roman mi pan Garido. Roman Garrido. To długa historia. Pracuję w firmie Angeles. Pan Vinicio zasłużył na szacunek. Chciałbym się z nim spotkać. W takim razie do zobaczenia. Jadę do szpitala. Źle Sonią. Co się stało? Wiem od Eloisy, że... Poronina. Rodzinę Angeles prześladuje pech. Wezmę turbę. Odwiedziesz mnie. Nie mogę. Muszę załatwić kilka spraw. O tej porze. Chodzi o bezpieczeństwo. Rozumiem. Tam jest miejsce rodziny. W razie czego zadzwonię ze szpitala. Jak śmiesz tak do niej mówić? Co ci do tego? I co tu robisz? Ktoś powinien stanąć w jej obronie. Wezwij jej kochanków. Na przykład twojego synarka. On również spał z moją żoną. O czym ty mówisz? Z tą dziwką zabawiali się Pedro, Fabio i wielu innych. Przez ciebie umarło moje dziecko. Debiera się muerto ella. Ty powinnaś zdechnąć. No, mi hijo. TU. Deberiasy estar muerto. Nie słuchaj go. Nie wie, co mówi. Kabita. Nerwy ci szkodzą. Wybuchła awantura. Sonia. i Sonia poroniła. Straciła dziecko?

Słucham. Odwiedziłem Sonię w szpitalu. Oswaldo szaleje. Podobno miałeś z nią coś wspólnego. Dziecko mogło być twoje. Później porozmawiamy. Jak Sonia? Nie wymigasz się. Sonia przeżywa kryzys fizyczny i emocjonalny. Oswaldo mówił potworne rzeczy, choć tyle przeżył. Rozumiem. Nie może być sam. Ktoś powinien tu zostać. Ja nie mogę, bo Julieta gdzieś zniknęła. Mam złe przeczucia. Zaraz przyjadę. Tak, tak, tak. Zawsze coś lub ktoś nam przeszkadza. Przestań. Nie chcę tak żyć. Sonia źle się czuje. Mój ojciec szuka Juliety. Boję się o niej. Jedziemy razem? Tak. Ja pomogę twojemu tacie, a ty zajmiesz się Sonią. Dlatego mi się podobasz. Nie. Pamiętne miejsce. Nasz pierwszy pocałunek. I może ostatni. Donde nos demos el orden. Zrozum, mamo. Pedro okropnie się zachowuje. A ja udaję idiotkę i wszystko mu wybaczam. Liczy się cel, czyli wasz ślub. Jasne. Mama. A nie kocham go tak jak dawniej. Zerwaliśmy. Oddałam mu pierścionek. Byłaś głupia. Gdzie znajdziesz drugiego milionera? Dla niego liczą się tylko obowiązki i praca, nigdy zabawa. To nudziarz. Nie musicie być razem do końca życia. Przez rok go oskubiemy. Zbiednieje, a ty sobie kogoś znajdziesz. Wow. Bueno, creo que, creo que Przyszliśmy za wcześnie. Trochę. Dobry wieczór. Dziękuję. Mamy czas, żeby pogadać i lepiej się poznać. Nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że znam cię od dawna. Mamy wspólne cechy. Nie znasz nowego lekarza, który poprowadzi zajęcia? Tam stoi Przedstawię was Jest świetnym chirurgiem I uczy studentów? Tak Dobry wieczór Co słychać? Anel, moja koleżanka Miło mi Zaproszenie? Zostawiłam w domu. W takim razie sprawdzę na liście. Doktora Lemu. Przykro mi. Może jest druga lista. Chcę tylko zobaczyć mojego chłopaka. Pogadam z nim i zaraz sobie powiem. Proszę mnie wpuścić. Musi pani mieć zaproszenie. Dzięki za te dokumenty. Zdobyłabym więcej, ale przyszła ta plotkara Federica. Przestudiowałem je. Przydały się? No oczywiście.

Nie wiem, nie odbiera telefonu. Zdziwiłam się, że pyta pan o Vinicia. Tylko jego brat o nas wiedział. Roman radził mi, żebym był ostrożny i małomówny. Przyszedł pan, żeby mnie uciszyć. Nie rozumiem. Niech pan nie udaje. To zaprasza kochankę pracownika do udziału w akademii. Zależy panu, żebym milczała na temat wypadku. Ale nie był przypadkowy. Ale po tylu latach nie będę o tym rozmawiać. Chcę mieć spokój. Proszę zostać. Nie chcę, żeby pani milczała. Co? Wręcz przeciwnie. Muszę poznać całą prawdę. Czego od niej chcę? Proszę mnie wpuścić. Nie mogę. Nie ma pani na liście. Nie pasuję do towarzystwa. Jestem dość elegancka, ładna i mądra. Trzeba mieć zaproszenie. Ale nikt mi go nie dał. Chciałbym, ale... Niech mnie pan wpuści. Płacą mi za wypełnianie rozkazów. Za wyrzucanie biedaków. Wielkie dzięki. Jestem idiotką z plebsu? Mam dość, Meksyku. Nie dam się złapać. O co chodzi? Nie sądziłem, że będę z biegiem. Nie umiem tak żyć. Jestem biznesmenem. Puść mnie, poddaj się. Nigdy. Co robisz? Wszystko przez ciebie. Nie ja kazałam podpalić dom. Zostawiłaś mnie. Dawaj komórkę. Twój gach się martwi. Wypuść mnie. Obiecuję, że dam ci wszystko, co zechcesz. To dopiero początek. Maximo. Nie mogę zakończyć naszych spraw. Dziś straciliśmy dziedzica, dziecko Soni. Nie mam prawnuka. Boję się, że umrę, zanim poznam przyszłość rodziny. Kto zachowa nasze nazwisko i majątek? Nie mogę pozwolić go rozkraść. Ale wszystko się wali. Proszę pani, serce mi pęka. Co się dzieje? Umarło dziecko Oswaldo. Pani nie wolno się tak denerwować. Nie mów mi czego mi nie wolno. Strata dziecka potwornie boli Ciebie to spotkało? Nie umarło Ale musiałam je oddać Życie i jego ojciec Tak zdecydowali Próbowała się odzyskać? Cóż Oswaldo Babciu nie zostałeś w szpitalu? Nie. Dlaczego? Jutro mam dużo pracy, muszę odpocząć. Żona cię potrzebuje. Otacza ją tłum pielęgniarek. Dobranoc. Widziałaś? Ja nie mogę się nią zająć. Ale teraz nie powinna być sama. Jeśli pani pozwoli, pójdę do niej. Sonia ma męża. Należy do rodziny. Chętnych brak. Masz rację. Kierowca Cię zawiedzie. Simona przejmie Twoje obowiązki. Dziękuję. Tak jest.